Naprawdę udało nam się zróżnicować ten program, znaczy jeśli chodzi o formy, i sprawić właśnie poprzez te nowe pomysły programowe, jak Nocne Marków Rozmowy, czy poprzez debaty śniadaniowe i lunchowe, udało nam się doprowadzić do tego, że mówią uczestnicy, nie tylko paneliści, których mieliśmy w tym roku aż stu pięćdziesięciu, ale mówią też sami uczestnicy i to jest to, do czego dążymy, dlatego że to powinna być rozmowa tysiąca stu osób, a nie tylko tych stu pięćdziesięciu. My mamy problem w Polsce z jakością debaty publicznej i z taką odwagą ludzi, czy potrzebą ludzi, żeby mówić, dzielić się swoimi poglądami, debatować, dyskutować i dochodzić do wspólnych wniosków. I my na tym forum chcemy też tego uczyć. My chyba sobie w tym roku zdaliśmy sprawę z tego, że na pytanie, co dalej Europo, w zasadzie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To wbrew pozorom jest pewne dokonanie, to znaczy uświadomienie sobie, że nie ma jednoznacznej recepty, która by, której zrealizowanie natychmiast wyleczy chorobę pod tytułem kryzys Unii Europejskiej. Jak sobie liderzy zdali sprawę, że nie ma, to teraz po prostu już łatwiej jest szukać miksu różnych odpowiedzi. Wśród tych odpowiedzi są potrzebne rzeczy bardzo radykalne, ale też i rzeczy po prostu, które są subtelne, są, wymagają takiego długotrwałego w ogóle wpływania, oddziaływania zmian. I z tego punktu widzenia y, wydaje się, że jakby w tym pytaniu, bo od, od, od trzech lat pytamy o y, kryzys y, europejski, o to, jak mu zaradzić, że my osiągnęliśmy pewien postęp, to znaczy odpowiedzi nie znaleźliśmy, ale wiemy, że nie ma jedynej, a to już jest, a to już jest coś, co, nad czym warto się nadal pochylać.